Dzień dobry kochani, z tej strony Wasz Soul Voice. W tym odcinku opowiem Wam o czymś bardzo ciekawym, oczywiście jak zazwyczaj, bo staram się wybierać dość ciekawe tematy. Otóż kochani, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o bajkalinie. Nie wiem, czy wiecie, cóż to takiego jest ta bajkalina, skąd się wywodzi, ale powiem Wam tak na początek, że była ona w medycynie ludowej naprawdę bardzo znana i stosowana w różnego rodzaju przypadłościach, chociażby w problemach jamy ustnej, różnego rodzaju, słuchajcie, podrażnieniach skóry, czy też chociażby pomagała ludziom, którzy mają problemy przede wszystkim z wątrobą. No oczywiście i nie tylko, ma jeszcze dużo innych ciekawych zastosowań. Dziś oczywiście pojawiają się na rynku również suplementy z tej rośliny, o czym później też kilka słów Wam powiem. No nic, kochani, o co chodzi z tą bajkaliną i jak tak naprawdę jest w rzeczywistości? Otóż ta bajkalina, inaczej bajkalana czasami ktoś może powiedzieć, to powiedziałabym krótko oryginalna, wieloletnia roślina z rodziny tak zwanych wargowych Labiatae, które z kolei znajdują, słuchajcie, zastosowanie w fitoterapii. Pochodzi ta roślina głównie z terenów Rosji, z tego co wiem również i Mongolii i zdaje się także rośnie w Chinach. Średnio osiąga ona wysokość tak około czterdziestu centymetrów, więc nie jest jakaś bardzo duża, a na jej prostych pędach rosną, słuchajcie, takie nieduże, lancetowate, powiedziałabym, listeczki czy też listki. Surowcem wykorzystywanym oczywiście w ziołolecznictwie jest z tej rośliny korzeń, który jest bogaty w około oczywiście dwudziestu procentach w różnego rodzaju aktywne, czynne związki. Niektórzy też, słuchajcie, mówią o tej roślinie tak jakby o diecie młodości. A czym jest ta dieta młodości, czy też odmładzania? Zioła odmładzające, słuchajcie. No cóż, myślę, że o tym również Wam za chwilę opowiem, bo to będzie dość ciekawy temat. Kto z nas nie chciałby być, słuchajcie, wiecznie młody, wiecznie piękny? A zioła odmładzające? Myślę, że brzmi ciekawie. Co do właściwości, słuchajcie, tej rośliny, zawiera ona oryginalne flawonoidy, tak zwaną właśnie bajkalinę i generalnie mówiąc, Ta bajkalina wykazuje właściwości przeciw, słuchajcie, zapalne, przeciwwirusowe oraz oczywiście przeciwnowotworowe. Więc jest trzy w jednym, ale kochani, to nie Head and Shoulders, <laughs> czyli szamponu nie reklamujemy. Inne substancje czynne w ogóle, które posiada ta roślina, to również olejki eteryczne i tak zwane irydoidy, garbniki, cóż jeszcze, oraz jeszcze kwasy organiczne, o których chyba nie wspomniałam, które cechują się bardzo wysokim potencjałem antyoksydacyjnym, co z kolei, kochani, determinuje niezwykłe właściwości prozdrowotne właśnie, kochani, tej rośliny. Jako doskonałe, wręcz powiedziałabym, źródło flawonoidów, roślina właśnie ta mm, może zatrzymywać rozwój nowotworów, co powinno być bardzo istotne w naszych czasach, ponieważ no niestety tą przypadłość ma coraz częściej bardzo dużo osób. No i niestety jest to dość smutna sprawa, dlatego trzeba walczyć i trzeba się nie poddawać. Cóż jeszcze, kochani, roślina ta doprowadza do samoistnej tak zwanej śmierci komórek rakowych i hamując, można to tak ująć, tworzenie się e, sieci nowych, inaczej takich naczyń krwionośnych wokół na przykład powstających guzów. Polecana jest też, słuchajcie, szczególnie w przypadku białaczki limfatycznej, szpiczaka, czy też oczywiście chłonniaka. W tradycyjnej natomiast medycynie chińskiej wykorzystywana jest jeszcze do leczenia raka płuc oraz raka prostaty. I myślę, że o tym też można by było jeszcze troszkę więcej powiedzieć. Generalnie jeszcze ta bajkalina i może właściwości i skutki uboczne, coś Wam o tym opowiem. I jak ją stosować? Cóż, bajkalina odpowiedzialna jest za telomery, czyli fragmenty chromosomów, które tak jakby skręcają się podczas każdego podziału komórki. Im są krótsze, słuchajcie, tym organizm jest starszy, zwiększając między innymi tak zwane ryzyko wystąpienia nowotworów. Bajkalinie przypisuje się właśnie właściwości hamowania procesów, skracania się telomerów, co ma, słuchajcie, skuteczne tak zwane hamowanie procesów starzenia i o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Wykazano też e, również, że ta bajkalina Czy też inaczej mówiąc, tarczyca bajkalska normalizuje poziom lipidów w naszej krwi, przez co, kochani, obniżając, no, mówiąc krótko, cholesterol. I dzięki czemu chroni ona organizm przed przede wszystkim miażdżycą, zawałem serca, udarem mózgu czy też nadciśnieniem. Więc myślę, że warto byłoby się zastanowić nad jej suplementacją. Dodam jeszcze, że dzięki jej przeciwzapalnym i przeciwwirusowym właściwościom może być też, słuchajcie, pomocna w leczeniu chorób dziąseł, a przecież wiele osób boryka się z tym problemem krwawiących dziąseł i nie tylko zanikających dziąseł, przewlekłych stanów zapalnych śluzówki jamy ustnej, a także, powiedziałabym, w mniejszym stopniu różnych podrażnień, na przykład skóry, niwelując oczywiście powstały trądzik również. Dzięki w ogóle związkom takim jak um, bajkaliny oraz bajkaleiny, roślina ta wspaniale wspiera pracę naszej wątroby i to jest chyba również istotne, przyspieszając w ogóle leczenie różnych chorób z nią oczywiście związanych. Cóż jeszcze o tej bajkalinie, tak w skrócie. Może skutki uboczne. Nie wykazało, słuchajcie, skutków ubocznych przy przyjmowaniu preparatów z tarczycą bajkalską. Jednak ze względu na brak oczywiście dużej ilości badań, nie powinny go przyjmować, z tego co pamiętam, kobiety w ciąży i to chciałabym zaznaczyć, oraz kobiety karmiące piersią, również dzieci i młodzież poniżej osiemnastego roku życia. Tarczyca jeszcze bajkalska, podsumowując, ze względu na swój bogaty skład, wykazuje wielo naprawdę kierunkowe działania lecznicze i jedną z jej właściwości jest właśnie działanie przeciwzapalne, o którym już wspomniałam i głównie za sprawą właśnie zawartej w niej, słuchajcie, przypominam, bajkaliny. Przetwory zresztą z tarczycy bałkańskiej mogą być stosowane nie tylko, jak wiecie, w ostrych stanach zapalnych, ale wykazują także wysoką skuteczność w ogóle w walce z przewlekłym stanem zapalnym, który po prostu bytuje, czy też jest w naszym organizmie. Co więcej, po zastosowaniu tarczycy bałkańskiej obserwuje się również obniżenie stopnia nasilenia bólu, nie wiem czy wiecie, zredukowania po prostu również obrzęków w przebiegu na przykład artretyzmu, jeśli ktoś z Was ma akurat taki czy też inny problem. Wyciągi w ogóle z korzenia tarczycy bałkańskiej działają ochronnie na wątrobę oraz stymulują właśnie wydzielanie żółci i dzięki czemu ułatwiają proces trawienia właśnie różnego rodzaju pokarmów. I ta bajkalina wykazuje jeszcze także dużą aktywność przeciw wolnorodnikową, tak to ujmę. Dlatego stosowana jest nie tylko leczniczo, ale także jest, słuchajcie, składnikiem różnego rodzaju kosmetyków działających przeciwstarzeniowo, bo przecież my, ludzie, chcemy być wiecznie młodzi. Tarczyca jeszcze bałkańska jest doskonałym środkiem stosowanym w celu prewencji miażdżycy, zakrzepicy. Wykazano bowiem, że właśnie te flawonoidy zawarte w surowcu obniżają taki tak zwany poziom wolnych trójglicerydów oraz, słuchajcie, wolnego cholesterolu we krwi. A co jeszcze? Hamują właśnie agregację płytek krwi. Mówiąc jeszcze krótko, bajkalina i wogonina, czyli taka substancja chemiczna czy też chemiczna zawarta właśnie w korzeniu tarczycy bałkańskiej, wykazuje także działanie podobne do witaminy P, o której nagrałam specjalny filmik. Znajdziecie to w zakładce o witaminach i suplementach. Cóż jeszcze? I tak jakby uszczelnia i hamuje wzrost przepuszczalności właśnie naczyń włosowatych, to samo właśnie robi witamina P. Dzięki tym, a nie innym właściwościom wyciąg z tej tarczycy bałkańskiej może być stosowany w celu zmniejszenia obrzęków, słuchajcie, rąk, nóg oraz redukowania wybroczyn i nawet żylaków. Działają ona także na korzystnie na mikrokrążenie, co ma jeszcze swoje zastosowanie, między innymi w przebiegu retinopatii cukrzycowej. Ważną właściwością jeszcze tarczycy bałkańskiej jest działanie, słuchajcie, uspokajające, przeciwdrgawkowe i przeciw tak zwane lękowe, więc jeśli ktoś ma z tym problemy, radziłabym się zainteresować tą niezwykłą rośliną oczywiście i suplementacją tej rośliny. Nalewka, słuchajcie, z korzenia rośliny jest też często podawana pacjentom, którzy zmagają się z nerwicą czy też bezsennością, a ilu z nas normalnie czasem nie może się wyspać. No cóż, tarczyca bałkańska czy też bajkalina wykazuje także działanie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne oraz, słuchajcie, przeciwgrzybicze. I myślę, że tym krótkim skrótem opowiedziałam Wam o tej cudownej roślinie naprawdę sporo. Zastanawiam się jeszcze, o czym zapomniałam, ale to tak naprawdę ciężko czasami <laughs> się skupić, jak się nagrywa coś, nie patrząc w ogóle na widzów. Korzeń tarczycy bałkańskiej wpływa oczywiście pozytywnie na wiele różnych obszarów w naszym organizmie i włączenie w ogóle ekstraktu do codziennego jadłospisu, mogłabym tak powiedzieć, może ukoić właśnie nasze, słuchajcie, stargane nerwy różnymi życiowymi sprawami i oczywiście zrelaksować nas, a w rezultacie odzyskać tak jakby wewnętrzną harmonię, czy też równowagę ciała, do której powinniśmy dążyć. Oprócz jeszcze zwalczania przewlekłego zmęczenia oraz negatywnych skutków oczywiście stresów, tarczyca bajkalska wykazuje również szereg, słuchajcie, innych właściwości. Na przykład eliminuje toksyny, redukuje stres oksydacyjny, wspiera układ krążenia, to już wspominałam, podnosi odporność organizmu, właśnie, chyba tego nie wspomniałam, i chroni przed oczywiście fotostarzeniem się organizmu. To tak podsumowując, myślę, że Was zaciekawiłam tym terminem. Tarczyca bałkańska, czyli bajkalina, występuje w tarczycy bajkalskiej, <laughs> która znajduje się również i ma swoje zastosowanie w profilaktyce nowotworów, więc jeśli macie z tym problem, również powinniście się zapoznać. Wpływa na enzym telomerazy, zdaje się, i powoduje jeszcze jego w ogóle zahamowanie, co prowadzi do skrócenia cyklu życia, słuchajcie, właśnie tych komórek nowotworowych i uniemożliwienia jej po prostu dalszego, dalszych tych komórek po prostu podziałów. No nic, kochani, słuchajcie, myślę, że preparany, preparaty, przepraszam, z bajkaliną mogą być całkiem korzystne i należałoby się zastanowić nad ich przyjmowaniem, ponieważ ta roślina naprawdę, moim zdaniem, jest magiczna. No cóż, ta tarczyca bałkańska w ogóle działa na wielu płaszczyznach zdrowia, mogę śmiało powiedzieć, zapewniając naprawdę fantastyczne samopoczucie każdego dnia i okazuje się szczególnie pomocna w przypadku naprawdę takich zagrożeń chociażby jak miażdżyca, wirusy, stany zapalne, astma, słuchajcie, i alergia, problemy ze snem, stres, przygnębienie, problemy z pamięcią, choroby przyzębienia, zaburzenia pracy wątroby. Jest tego naprawdę ogrom. Postarałam się naprawdę wymienić tylko kilkanaście, ale chciałam Wam po prostu przekazać tą cudowną wiadomość, że odkryłam kolejny fantastyczny suplement, który warto by było suplementować każdego dnia. Oczywiście nie polecam żadnej firmy. Kupiłam y, pewnej firmy tabletki na internecie. Myślę, że na eBayu czy też na innych stronach znajdziecie sporo różności na ten temat. Sprawdźcie proszę jednak, czy posiadają te wszystkie rzeczy, które kupujecie, certyfikaty oryginalności, czy preparaty naprawdę są jakościowo dobre, bo czasami niska cena niestety równa się z jakością, nierówna znaczy się z jakością, dlatego radziłabym tak na koniec, przypominając, że czasami warto zapłacić trochę więcej i poprawić swoje zdrowie, niż po prostu przeszkadzać swojemu zdrowiu, bo jeśli będziemy przyjmować suplementy, które Nie są wytwarzane w sposób ekologiczny i tak naprawdę wtedy nie ma sensu w ogóle ich przyjmować. Strata wyrzucenia naszych pieniążków. Miejcie to na uwadze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne różne ciekawe odcinki, które znajdziecie w mojej zakładce playlisty. Pozdrawiam, papa, cześć!